Witam, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać starego laptopa. Jak widać, jest on firmy Actina. Ja tego laptopa kupiłem na serwisie z ogłoszeniami lokalnymi. Kosztował on czterdzieści pięć złotych. Do niego była dołączona torba do jego przenoszenia, a na start był zainstalowany system Windows X P. Niestety zasilacza nie było, więc musiałem taki dokupić oddzielnie. Zdecydowałem się na coś takiego. Teraz omówię jego porty. Także tak, tutaj mamy baterię, tutaj stację dyskietek, tutaj miejsce, gdzie wylatuje powietrze, gdyż laptop jest chłodzony właśnie powietrzem. Tutaj mamy prawdopodobnie port podczerwieni, a tutaj złącze zasilające. Z tyłu mamy y, zabezpieczenie, prawdopodobnie Kensington Lock, miejsce na chyba modem telefoniczny, dwa porty U S B, port P S dwa na podłączenie myszki lub klawiatury. Tutaj mamy jakieś wyjście analogowe wideo, yy, złącze na mikrofon, złącze na słuchawki. To niestety nie mam pojęcia, do czego służy. Jeśli wiecie, to piszcie. Port V G A, port C O M oraz port L P T do podłączenia starych drukarek. A tutaj jeszcze jest miejsce na najzwyklejszy kabel internetowy. Tutaj mamy stację dysków oraz miejsce na modem bądź inne rozszerzenie. Na dole mamy tak tabliczkę znamionową, e, jakieś ostrzeżenia oraz tutaj pod tą siateczką jest wiatraczek, który wdmuchuje powietrze do układu chłodzenia i tędy ono wlatuje. Tutaj mamy dysk twardy. Z tego co pamiętam o pojemności dwudziestu gigabajtów. Teraz go podłączę. Do zasilania mamy taką wtyczkę. Jeszcze podłączę myszkę, żeby mi się wygodniej z niego korzystało. Jest to najzwyklejsza myszka od Microsoftu.
Już jest podłączone. Teraz go otworzę. I tutaj jest ekran o przekątnej piętnastu cali. Jest w tym laptopie procesor A M D Athlon cztery. Wiem, że były też wersje z procesorem A M D Duron. Jak słychać, chodzi on bardzo głośno. Standardowo pojawiają się te takie okienka standardowe z Windowsa X P. Tutaj mamy menu Start i tu zainstalowane programy. Wejdę w folder Mój komputer. Jak widać, dysk lokalny C, stacja dyskietek trzy i pół cala, stacja dysków D V D. Wyświetl informacje o systemie. Jak widać, pisze tutaj, że mamy dwieście czterdzieści megabajtów pamięci RAM oraz system Windows X P z dodatkiem Service Pack dwa. Jeszcze pokażę, jak na tym chodzą gry. Niezbyt można ruszać myszką, gdy ta gra jest uruchomiona, gdyż komputer może się zawiesić. Klawiatura może nie najlepsza, ale i tak jest wygodna. Gra nie działa może zbyt szybko, ale jest jak najbardziej grywalna.
Także jeśli chodzi o ten komputer, to to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.